Witam szanownych Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Maciej Podstawka i dzisiaj tak troszkę na luźno. Kilka ciekawych przemyśleń. Chwila, bo idę chyba <laughs> ścieżką rowerową, jak się okazuje, ale przed chwilą tutaj jechał jakiś rowerzysta, więc stąd moje zagapienie. W każdym razie chciałem z Wami dzisiaj pogadać tak troszkę luźniej przy tych fajnych warunkach pogodowych. Może i troszkę wieje, mam nadzieję, że nie będzie tego słychać w mikrofonie, ale przynajmniej <laughs> nie jest jakoś zimno. Lato już powoli się zbliża. Powoli, ale wielkimi krokami. No i fajnie tak popatrzeć na tych wszystkich ludzi, którzy już nie muszą martwić się o maseczki, o restrykcje. Covida praktycznie w Polsce nie ma. I to zapewnia nam sam minister zdrowia Adam Niedzielski, który ogłosił, że już nie ma, czy też za parę dni nie będzie stanu epidemii, tylko stan zagrożenia epidemicznego, co wprost mówi nam, że okej, już nie mamy problemu, nie musimy się niczym zamartwiać. Według wielu płynnie weszliśmy z okresu, który był bardzo zły, bardzo szkodliwy dla społeczeństwa na całym świecie, w tym również dla Polaków, w okres, który znowu jest bardzo szkodliwy dla społeczeństwa, w tym również dla Polaków, a może w szczególności dla Polaków, o Ukraińcach oczywiście nawet nie e, wspomnę, no bo dla nich to jest rzecz jasna jeden z gorszych historycznie okresów, ale dla Polaków również nie jest zbyt przyjemny, ponieważ to my najbardziej musimy się teraz chociażby wykosztować gospodarczo, no i nie za bardzo widać, żebyśmy mieli jakąkolwiek pomoc ze strony Unii Europejskiej. Chcą nam w dalszym ciągu odebrać pieniądze, jakie mm, powinni nam wypłacić z racji naszych umów, chociażby ten K P O, Krajowy Fundusz Odbudowy, tak, jakoś tak to się nazywało, ale z kolejnych dotacji, jakimi by mieli nas finansować, że tak to powiedzmy, tak naprawdę to jest redystrybucja pieniędzy, które, które i tak tam wpłacamy jako członek Unii Europejskiej, no to z innych funduszy będą sobie potrącać ten K P O. W każdym razie jest to naprawdę nieprzyjemny dla nas okres, bo faktycznie widać chociażby galopującą inflację, no i zmniejszony rozwój gospodarczy naszego kraju. Jednak dla wielu jest chociaż pocieszeniem to, że, minę, że minął już nas inny kryzys. Minął nas właśnie COVID, więc mamy dużo więcej wolności, możemy robić dużo więcej rzeczy, możemy swobodnie la-, dobra, latać może nie aż tak swobodnie, no bo <laughs> jest jeszcze kwestia kontrolerów lotu. Ale Abstrahując całkowicie od tego, przynajmniej w Polsce możemy się czuć przynajmniej, przy, przynajmniej w miarę swobodnie. Jednak już teraz epidemiolodzy alarmują, że to wszystko wróci. A tak na, naprawdę to, co teraz się dzieje, to jest zwykła zasłona dymna rządu. No i oni doskonale wiedzą już teraz, że to nie jest na stałe. To jest zupełnie taka sama sytuacja, jaka była przed wyborami poprzednimi, kiedy to Rafał Trzaskowski z Andrzejem Dudą startowali w wyborach prezydenckich i Mateusz Morawiecki, mimo, mimo tego, że wtedy akurat ta fala była większa niż obecnie, mówił, że kowida nie ma, że nie ma się czego obawiać, idźcie do urn na wybory. Wtedy właśnie były też te e, wszystkie memy, że Mateusz Morawiecki wysyła nas wszystkich do urn, ale niekoniecznie wyborczych, zwłaszcza emerytów, bo e, wtedy było e, to tak, że nawet ten alert R C B po raz pierwszy przyszedł w takiej cywilnej sprawie, takiej niekryzysowej, że emeryci i matki z dziećmi i kobiety w ciąży mogą pójść jako pierwsze zupełnie inną kolejką od innych. Co było wprost takim narzuceniem dla grupy odbiorców, dla grupy wyborców Prawa i Sprawiedliwości, czyli rodzin z dziećmi oraz emerytów, że oni koniecznie powinni pójść na te wybory, no bo wiadomo, to ich bardziej zachęci, no bo nie będą musiały stać w kolejkach, a z pewnością, mimo tego, że e, <laughs> mamy demokrację i każdy powinien czuć ten obowiązek, że okej, to jest mój patriotyczny obowiązek, muszę iść na te wybory i zagłosować, no to jednak dla wielu osób sama kolejka już jest e, problemem tutaj, no bo można ten czas spożytkować e, według niektórych znacznie lepiej, tym bardziej, że niekoniecznie wasz jeden głos ma znaczenie, powiedziałbym nawet, że ma bardzo marginalne lub wręcz nie ma. No i samo pójście na wybory nie jest czymś zbyt logicznym, ale bardziej emocjonalnym. W każdym razie już teraz wraca nam znowu do mediów informacja o tym, że niekoniecznie taki stan rzeczy, jaki mamy obecnie w Polsce, pozostanie przez długi czas, ponieważ osoby niezaszczepione zagrażają osobom zaszczepionym znacznie bardziej niż zaszczepione zaszczepionym. A dlaczego? No z tego powodu, że dużo wyższe jest ryzyko transmisji od osoby, która nie jest odporna na COVID w takim stopniu, jak ta osoba zaszczepiona. Inna sprawa, że jeśli już ten niezaszczepiony zaszcz- za, zarazi zaszczepionego, <laughs> no to tamten też może dalej zarażać, ale w każdym razie znowu wraca nam ta sama narracja, czyli Polska jest krajem wyjątkowo niezaszczepionym. Dodatkowo mamy teraz problem z migrantami, którzy, którzy jeszcze bardziej na, nas mm, mają okazję pozarażać, mają okazję zrobić kolejne ogniska kowida, no i wróci zupełnie to samo. Już jest mowa o powrocie paszportów covidowych, o powrocie tak zwanej segregacji sanitarnej.
No i faktycznie możemy się tego obawiać, mimo tego, że wariant Omikron sam w sobie nie jest już aż tak groźny. Generalnie sam Adam Niedzielski powiedział przecież, że powinniśmy już kowida traktować zupełnie tak samo jak grypę, ponieważ po pierwsze nie jest aż tak śmiertelny. Co do śmiertelności też oczywiście można bardzo dużo e, <laughs> powiedzieć, bo mm, oficjalne dane nie przekazują nam w pełni prawdy, z tego względu, że przecież e, obliczana jest ilość osób, które w ogóle się, mm, e, które w ogóle odeszły z tego świata w wyniku, bądź też niekoniecznie w wyniku, a e, posiadając tę mm, chorobę w sobie, ale to wszystko jest mierzone na podstawie osób, które, u których wykryto oficjalnie, rozpoznano, że są zakażone. A jak wiele osób jest takich, które w ogóle nie poszły się zbadać, a przynajmniej nie zbadały się oficjalnie, tylko tym testem z apteki, no takich osób było całe mnóstwo. Ile osób było tak zwanych bezobjawowców, którzy <laughs> też przecież nie byli wliczani w tę statystykę, więc nawet jeżeli przy tym pierwszym kowidzie śmiertelność to było dwa procent, to tak realnie możemy myśleć, że mogło to być zero przecinek dwa procent, ponieważ wiele osób zwyczajnie się nie badało z różnych, przeróżnych powodów, ale zwłaszcza dlatego, że byliby całkowicie odcięci gospodarczo i społecznie od <clears throat> życia na długi czas, no bo te same kwarantanny nie były niczym przyjemnym. Niemniej ten cały COVID pokazał rządom, nie tylko rządowi w Polsce, ale rządom na całym świecie, jak łatwo jest manipulować społeczeństwem, jak łatwo jest przejąć kontrolę nad tym, co wydawało się przez dłuższy czas, w ostatnim czasie zwłaszcza, dla nas jakąś najśwież-, najświętszą wartością, najświętszą wartością demokratycznego państwa prawa. Czyli to, że my faktycznie mamy prawo do tego, by być wolnymi ludźmi, do tego, że możemy podróżować gdzie chcemy, do tego, że możemy chodzić gdzie chcemy, jeżeli spełniamy oczywiście określone warunki, które nie są podyktowane chociażby naszymi e, predyspozycjami e, z urodzenia, czyli płcią czy e, kolorem skóry. To wszystko się w e, demokratycznym państwie prawa nie powinno liczyć. Ale tak sobie pomyśleli, okej, sprawdźmy to. Powiedzmy, sprawdzam, zaszczepmy tych, nie zaszczepmy tamtych, zobaczymy, co zrobią, kiedy jednej z tych grup odbierzemy pewne prawa. No i stało się to, że faktycznie ludzie nie za bardzo protestowali. Wręcz prze-, przeciwnie, pojawiły się dwie grupy, które rywalizowały między sobą, które między sobą się tłukły, a do rządów nikt za bardzo nie miał o nic pretensji. I teraz nawet kiedy ta śmiertelność nie wróci na poprzednie tory, bo co, coraz to kolejny wariant kowida był zawsze coraz mniej e, śmiertelny, co, co pokazują również statystyki z Chin. Sprawdźcie sobie oficjalne statystyki z Chin, jak to wygląda tam, mimo tego, że obecnie mamy turbokryzys, że faktycznie zakażeń jest tam z dnia na dzień coraz więcej, to śmiertelności tam nie ma. Tam, przynajmniej według oficjalnych statystyk, pewnie wielu powie teraz, że okej, Chiny kłamią. Dobrze, że nasi nie kłamią. W każdym razie w każdym państwie na świecie obecnie widzimy zmniejszoną śmiertelność i z każdym kolejnym wariantem kowida była znacznie niższa, więc o to teoretycznie moglibyśmy być spokojni. Problem w tym, że w każdej chwili mogą nam wmówić cokolwiek, co będzie im na rękę na obecne czasy. No i teraz nie mogą nam wprowadzać dwóch kryzysów jednocześnie, no bo wreszcie naród by się zdenerwował. Nie może być tak, że mamy kryzys uchodźczy i musimy wpuszczać ludzi do domu, kiedy się okazuje, że większość z tamtych ludzi jest niezaszczepionych i byśmy mieli od razu w domu kwarantannę. I to dlatego zrezygnowano z tych wszystkich obostrzeń. Ale czy to nie wróci, kiedy będzie znowu spokój, względny spokój przynajmniej, kiedy uda nam się ogarnąć tę sytuację do tego stopnia, żeby nie było już problemu z tym, że musimy na siłę w domach naszych utrzymywać obywateli ze wschodu? No niekoniecznie, bo było to naprawdę bardzo dobre narzędzie represji rządu nad nami. I dlatego coraz więcej pojawia się komentarzy ekspertów, również tych, którzy są powiązani ściśle z naszym rządem, również tych, którzy są doradcami premiera Mateusza Morawieckiego w sprawie kowida, doradcami Adama Niedzielskiego, bo to zawsze wyglądało w ten sam, w ten, w ten sam sposób. Czyli oni nie mówili tego wprost. To nie było tak, że Adam Niedzielski wychodził i mówił: okej, teraz ograniczamy wam możliwości waszego życia, ograniczamy wam prawa obywatelskie, nie możecie tego, nie możecie tamtego. On zawsze mówił, że ja tego nie chcę, to jest ostateczność, to na Zachodzie tak robią i my tego nie zrobimy. Ale wypuszczali w międzyczasie swoich ekspertów, swoich lekarzy, którzy dla nich pracowali i byli przez nich opłacani. I to ci lekarze mówili, że trzeba. Że oni nie rozumieją, dlaczego rząd tego nie robi, ale nie wchodzą w politykę. Okej, rozumieją, że polityka to jest zupełnie inna sprawa, więc e, mogą, więc oni tylko by zalecali. No i pojawił się taki jeden, drugi, trzeci. Później przez dwa tygodnie była taka narracja i Adam Niedzielski w końcu wychodził i mówił, no okej, polityka polityką, ale zdrowie Polaków jest najważniejsze. Skoro tylu ekspertów o tym mówi, no to musimy coś wprowadzić. I to jest genialna strategia na to, żeby wmawiać ludziom, co tylko się chce. Dlatego bądźcie czujni. Bądźcie czujni, zwłaszcza na to, co teraz może się wydarzyć, bo może być naprawdę bardzo źle. I znowu wejdziemy z drugiego kryzysu w pierwszy. A jeśli chcecie być stale na bieżąco z tym, co się dzieje w kraju i na świecie i z tym, jakie to kolejne restrykcje, obostrzenia mogą wprowadzić, to zachęcam Was wszystkich bardzo serdecznie do tego, żeby subskrybować ten kanał, kanał Bądź Na Bieżąco Ekstra, który jest taką luźniejszą formą głównego naszego kanału Bądź Na Bieżąco. Mam nadzieję, że ten oto pasacik Mnie za bardzo nie zagłusza i można mnie zrozumieć. Piszcie koniecznie, co wy o tym sądzicie. Wejdźmy w fajną dyskusję, czy waszym zdaniem znowu jest szansa na powrót tego, co było, na powrót tego sanitarnego terroru, czy może jednak pożegnaliśmy już to na dobre, ponieważ bez śmiertelności nie będzie też kwarantanny. Może macie zupełnie inne spojrzenie na tę sprawę. Zapraszam serdecznie do dyskusji, z chęcią się do niej włączę. Tymczasem co? Trzymajcie się cieplutko, no i hej.